Od momentu wejścia do systemu i podpisania umowy franczyzowej z Accorem zmieniły się nasze działania operacyjne i to, co najważniejsze, zmieniło się nasze dojście do potencjalnych gości poprzez kanały dystrybucyjne. To, co dała nam umowa, to jest cała ta siła marketingowo-sprzedażowo-dystrybucyjna.
Standardy operacyjne, które dostaliśmy od firmy Accor, ułatwiają nam pracę, ponieważ dostaliśmy gotowy produkt, który jest taki sam we wszystkich hotelach i nawet goście, którzy przyjeżdżając bez rezerwacji prosto do naszego hotelu, są mile zaskoczeni, że jest to hotel Ibis i mają to, czego się spodziewali.
Odkąd współpracujemy z siecią Accor, zmieniła się nasza praca o tyle, że doszło nam wiele takich kwestii organizacyjnych, czego nie ukrywam, że najbardziej się obawialiśmy jako pracownicy recepcji, przystępując do sieci.
Accor przygotował nas, organizując różne szkolenia dla nas i dla pracowników, co pomogło zrozumieć, na czym polega ta franczyza.
Jako hotel niezależny mieliśmy duży problem wypromować się przy małym budżecie. Po podpisaniu umowy te wszystkie narzędzia plus siła marki dała nam to, że jesteśmy widoczni na całym świecie przez kanały dystrybucyjne, internetowe, telefoniczne, wśród biur podróży i wszystkich tych kontrahentów, do których chcemy dojść.
Jeżeli ktoś ma możliwość wejścia do takiej sieci, jest to dobra decyzja, zwłaszcza dla małych jednostek, które same nie mają takiej siły przebicia.
Jest to dobry kierunek, żeby być w sieci z dobrymi partnerami i razem konkurować na trudnym rynku.